Cześć, jestem Promil, a dzisiaj zaszczycił nas nowy rezydent tutaj w naszym świecie. Tak jak sami będziecie widzieć, dokładnie tak, Resident Evil Survival Unit. Widzicie go pewnie ten, ale i tak wam tu pokażę zezwól. No, także, no kuźwa. Tak czy siak. Nie wiem, kurwa, gdzie moja koszulka z Rezydenta, nie mam pojęcia, co się z nią stało. I wszystkim wyjaśniam. Mam choinkę tylko dlatego, że kupiłem nową choinkę i ona już była ze światełkami. Po prostu sobie ją rozłożyłem, by potem się z tym nie pierdzielić i tylko ją na święta ubiorę. Nie jestem chory. <laughs> Dobra, ej, to mi się podoba. I tego się nie spodziewałem, że my możemy normalnie se jasność dostosować, jak w Rezydencie. No to ja sobie wezmę trochę jaśniej, tak jak zawsze lubię. Chyba normal. No bo no... Okej. Widzimy pierwszą lokację, szpital, to ją chyba sobie omawialiśmy tam kiedyś. Także, no. Okej. A tak, faktycznie było coś, pamiętam, ja coś omawiałem chyba, że my się obudzimy w szpitalu i my będziemy musieli z niego uciec, było coś takiego. Pamiętam. Dobra. Player. Jak długo tu jestem? Boże, czemu to jest po angielsku? Jestem chyba 20 godzin od Raccoon City, czy 20 godzin temu byłem? To, no, nieważne. Głowa mnie boli, itp. Okej. Dobra. O, wow. Ej. Tu mamy mapę chyba, tak? Nie, to jest ten. Notatka z Umbrelli. Okej. Kod. To jest kod. Ja sobie go zapiszę. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. No, ale... No, no. No weź mi to. No, o. Okej. No mamy w szafce. Aha, pewnie ciuszki, tak jest. No dobra. Oj, o. Raccoon Times. Spencer Memorial Hospital. Uuu. To jest ośrodek Spencera, tak? Prawdopodobnie. Okej.
Okej. Ej, co jest? To są przejścia jak w pierwszych tych rezydentach. Wow. Ej, dobra, mocne. Mamy latarkę. Mamy latarę, tyle dobrego, okej. Ej, zajebiście ten rezydent na telefon wygląda, nie? Jest to taka kamera jak z tych pierwszych rezydentów. Jest żółta taśma, słyszę zombie. Słyszę i widzę zombie. Kluczyk. Nie no, kurna. To jest dosłownie jak w pierwszym rezydencie wzorowane. O nie, on mnie chyba goni teraz, tak? Dobra, dawaj tu. Zetki. Co my tu mamy? Nic tu nie leży. Dobra, podnosimy jak... Ale fajne, że trzeba tapować. Jak w Rezydencie dwójce. W remake'u. Dobra, co to? Oj, oj, oj. Moje ulubione. No dobra. Jak to się tu robi? Aha, potrzebuję tu wsadzić po prostu to. I muszę to zdobyć pierw. Okej. Tu mamy jeszcze kolejną notatkę. To jest podpowiedź. Okej. 8520. Elo, elo, 8520. Dobra, wszystko jasne. Idziemy dalej. My tu mamy jakieś newsy. Okej, ja to sobie potem po odcinku przetłumaczę. Kanibale. Ciekawie. 8520. 85. To naprawdę. Serio. Ale to... O! Superowo. W ogóle nasza postać trochę przypomina mi Jamesa z Silent Hilla. Trochę bardzo. Okej, teraz będziemy układać. Ej, dobra, kocham to, to jest zajebiste. No i pięknie, kurde. Ej, to jest naprawdę dobra, dobrze zrobiona ten. Chyba idzie po mnie zombie. To jest naprawdę dobrze zrobiona gra. Jakby wow. Tak. Ej, dobra, te przejścia to jest zajebiste. Wow. Ale Raccoon City. Znamy te wszystkie ulice. No dobra, prawie wszystkie.
To była Claire? To raczej nie. Co tu się do cholery dzieje? Plecy! Plecy! O, tak. Tak, to jest Claire! Claire Redfield. Tak jest! Are you okay? Yeah! To my teraz gramy Claire? Nie. Co ja mam? Wow! To jest! Claire z minigunem! Ej, dobra, zajebiste. Dzięki, że ocaliłaś mi życie. Co ty tu robisz? Co tu się dzieje? Okej. Okej. My znowu będziemy szli do posterunku. Bardzo dobre pytanie. Czy to jest Ada? To jest Ada. Wirus G. Wirus G powraca, kurde. Bo był chyba z tego co pamiętam. Chodzimy znowu do posterunku. Okej, będziemy szli za tobą. Bo ty za mną? Nieważne. Ej, dobra, te przejścia są zajebiste. Wyglądają w porządku. Dobra. Ej, to jest naprawdę mega zrobione. Późny wieczór, 29 sierpnia, RPD Lobby. Czyli powróciliśmy na posterunek Raccoon City. I w Requiem też tu wrócimy, więc no. Okej. O Boże, błagam, by tu Mr. X nie było. Jezu, proszę. Wyobraźcie sobie Resident Evil 2 Remake z trybu pierwszoosobowego, jeszcze możliwość na VR. To no po prostu Jezu. Goni cię ten śmieć i ty zawału dostajesz. Okay. Czyli w dalszym ciągu szukamy Chrisa Redfielda. Nic tu się nie zmieniło. Okej. Tu było chyba tu pomieszczenie, tak mi się wydaje. To jest chyba niedopracowane, bo tam jakby widać poza mapą, się wydaje.
O kurwa. Jak mam strzelać? Aha. Okej. Tak mamy strzelać. Okej. Przeładowujemy. Był ten pokój, co się wracało pod koniec tego remake'u, żeby tu zdobyć wszystko. M. My mamy tu do czynienia z czymś zupełnie innym. Jest to niewykluczone. O nie. Ja już nie pamiętam, co się wpisywało. Zapomniałem. Ajajaj. Kurde, po takim czasie to już wyparowało mi to z pamięci. No dobra. Dawaj mi to. Idziemy pierw tu. Mamy oczywiście nasz spray, kochany. Uczyliśmy co? Uleczyliśmy. Co to za kamera niefajna. Okej. To jest strasznie dużo fabuły. Okej. Są znowu te góry w Arklay. Może je w końcu poznam. Okej. Okidoki. On wstanie? Pewnie tak. Okej. Czyli znowu to pomieszczenie. Oj, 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 co ja mam zrobić? Dobra. No i ładnie. Tam mam iść. Ale to zaraz, bo ja tu mam jeszcze notkę. DK. Okej. Czy końcówka to jest DK? O kurwa. Uciekamy stąd. Idziemy, idziemy. Tu cyk. I końcówka to jest DK. Czekaj, co? Może początek jednak? No chyba początek. DKK, DKP, DKO, DKN, DKM, DKM, okej. Dobra.
Teraz możemy sobie odblokować tu ten... Nie wiem, jak to nazwać, no to takie biuro? Może jakby. Okej, piękna animacja z siódemki. O Boże, tylko nie psy. Gdzie to w ogóle jest? Bo teraz my będziemy jako ten gościu chyba. Nie, nie. Nie, czemu psy tu też są? O, Marvin powrócił! I dobra, zajebiste. Zajebiste to jest. Okej. Let's go! Marvin, tu, że ci strzelam po nogach. Okej, dźwięk się da. Nie, myślałem, że to zombie, a to była ta gościuwa. Okej. Ale tu Marvin nie jest jeszcze ugryziony. Chyba. To dobrze, to mamy jakąś przewagę. Okej. Kate Anderson. O nie, znowu to samo musimy robić. Ej, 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 ej. Ale tam już byliśmy przecież przed chwilą. Nie, chyba tu też jednak były te drzwi w takim razie. No. I będzie zaraz tam te pomieszczenie z pięknym screenem Leona patrzącego się na zombie, którego każdy dobrze zna. Ja myślę, że w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek, więc jeśli chcecie kolejny odcinek już niedługo, to zostawcie łapkę w górę, suba. Widzimy się w drugim odcinku Survival Unit. Do zobaczenia i pa pa.